Na początku odcinka serdecznie zapraszam Was do Glitcha. Nagrał odcinek o tej samej tematyce, po prostu mój odcinek był nagrywany na zapas i nie wiedziałam, że ma taki sam plan nagrać ten odcinek. Wstawił go wcześniej i po prostu, aby nie wyszło, że od niego zgapiam czy coś takiego, to po prostu mówię Wam, że odcinek był nagrywany około tydzień temu, dlatego po prostu nie wiedziałam, że Glitch wstawi ten sam odcinek, ale serdecznie do niego zapraszam, linka do niego macie od razu na początku opisu. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, co jest w mojej księdze gości. Naprawdę dawno tam nie zaglądałam e, i zobaczymy sobie, co tutaj jest. Aha, bardzo ciekawe. Hot korniszonek. Okej. A tak już na poważnie, hejka moi kochani, tutaj ja nie zapominam, a ja dzisiaj kolejny odcinek z Movie Star Planet, więc zapraszam wszystkich na niego serdecznie. A w dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać moją księgę gości, która jest, do, która jest dosyć obszerna. Ja pierdzielę, obszerna, <laughs> która jest dosyć obszerna i w większości z tych wpisów nie widziałam, bo rzadko tam bywam, nie przeglądam tego jakoś często, więc zobaczymy, co tam się skrywa. Są tam wpisy nawet z dwa tysiące siedemnastego roku. Zobaczymy, kto pierwszym się wpisał do księgi gości. A jeszcze przed samym, samym odcinkiem na ekranie pokazuje Wam się osoba, która wygrała w poprzednim odcinku losowanie na drogą kolekcję. A jeżeli chcecie wygrać taki piękny pakiet elektro, to bardzo proszę, ten konkurs z innymi youtuberami jest e, dla Was. Organizuję ten konkurs X Szymek X. E, kanały, które trzeba subskrybować, macie w opisie, więc aby wygrać, zostawcie suby na kanałach z opisu, łapkę w górę pod tym odcinkiem oraz komentarz ze swoim nickiem na Movie Star Planet. Przed nagraniem tego odcinka poprosiłam Was, abyście pisali jakieś ciekawe i kreatywne rzeczy w mojej księdze gości, więc właśnie to sprawdzimy, czy naprawdę jest to takie bardzo kreatywne i ciekawe. E, no dobrze, więc idziemy na moją księgę gości. Okej. Chomik gra na ukulele, ponieważ sarna kaszalot. Wszystko tutaj tak współgra, że po prostu superowo. Tutaj dziękuję bardzo za, z tego co widzę, yy, różne pozytywne wiadomości, że jestem mega pozytywną osobą i ulubioną youtuberką. Dziękuję bardzo. Okej, coś ciekawego. Kokos P S Mai jest bardzo fajny. Ufu. Uwu, uwu. Smacznej kawusi, pozdrawiam z rodzinką. Kosiarki są fajne. No ogólnie interesująca wiadomość, naprawdę dziesięć na dziesięć. E, kolejne Dreams napisała: na górze niezapominaja Maja, a na dole jej fa- fanki, a Maja robi superowe live'ki. Idealne rymy, naprawdę y, dziesięć na dziesięć.
E, dziękuję bardzo tutaj e, Naomi, dzięki, dzięki wielkie. Hot korniszonek, korniszonek super. E, tak, naprawdę wiadomość bardzo interesująca. Super youtuberka, dziękuję bardzo. <laughs> To jest śmieszna historia z tą osobą. Kupiłam od niej i, i mi nie dała. Dała mi po dwóch dniach jak coś, ale ogólnie no trochę mi groziła policją. Yy, nieważne ogólnie. Czekajcie, bo coś przesunęłam. Dobra, mam. Przecudowna osóbka, bardzo polecam. Dziękuję bardzo. Ja cię kocham, moja sis. O, ja też. Miła, kochana. Dziękuję, dziękuję. I tutaj jakieś wychwalania. Tak, dokładnie. Dodaj mnie za dripa. Jak coś mam, to chyba osobę znaj. Znaczy dodawałam ją. <laughs> Ale jest jakiś błąd. Ale ogólnie mam ją w znajomych. Wesołych świąt, buziak. Okej. Święta to było pisane. Ciekawie, ciekawie. Okej, na razie tutaj nic interesującego nie ma, z tego co widzę. Najlepsza krówka, hi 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 hi. Ogólnie chyba chodzi o to, że mam zdjęcie w takich spodniach krowy na Instagramie, może dlatego, nie wiem. Ona is me, okej? Okej, okej, jestem tobą, wspaniale. Pozdrawiam kochana, pozdrawiam kochana. Super wiadomości. Milutka, pozdrawiam, uczciwa, milutka osoba. Dobra, ee, Koks osóbka, wspaniale. Maja Królowa, okej, okej, okej. Nie wiem, czy jest tutaj coś ciekawego. Zobacz P V. Okej, pewnie zobaczyłam, ale to było w sumie już pewnie dawno. Ta wiadomość tej osoby. Mm, super. Wiadomości, że nie oszukuję, ale zaraz dojdziemy do <laughs> jednej, jednej wiadomości. E, tutaj też, że nie oszukuję i w ogóle. E, zaraz dojdziemy do wiadomości, gdzie osoba mi spamiła, bo nie dała mi dripa, że jestem oszustem. O, właśnie tutaj. <laughs> Ogólnie pozdrawiam wszystkie multiki moje. <laughs> No, ale tak. Super. I tutaj znowu osoba ta sama mi spamiła, że jestem oszustem. Ogólnie to ja... Wydawało mi się, że to usuwałam, ale dobra. E, spoko. Ciekawie, ciekawie. Lecimy dalej. Wiem, że ogólnie w tej księdze gości jest mega spam i jest tego dużo. Miła osóbka i znowu ta sama osoba mi spamiła. No, w sumie to pomijmy, okej? Okej, już po spamie. Eee, w sumie na razie nic ciekawego nie ma. Eee, większość wiadomości to jest kochana os- osóbka, najlepsza youtuberka, uczciwa osoba i w ogóle. Kocham cię, jesteś najlepsza ever, never. Ever, never, tak? Naprawdę? Trochę tej wiadomości nie rozumiem. Jesteś yy, najlepsza zawsze, nigdy.
Okej, okej, to już zostawiam do oceny innym osobom. <laughs> Okej. Mhm, mhm. Tutaj, że jestem uczciwa. Dla mnie też jest naj, yy, naj, yy, nie osóbka, dobra, dobra. Tutaj widzę, że są starsze wiadomości, o wiele starsze, bo widzę od osób, które były na moich live'ach jakieś dwa lata temu, albo trochę mniej. Księga gości Love, youtuberka Love, super. Jednak nie, ostatni wpis. Dobra, tutaj wiem, że Alex, pozdrawiam Ciebie, spamiłeś mi w księdze ogólnie, ale super, super, super. Tu już doszliśmy do czasów, gdzie nagrywałam w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, to wtedy, kiedy zaczęłam więcej nagrywać ogólnie. Po spamie Ali Alexa, ym, zobaczymy, co będzie. O, prawie mi się M S P zawiesiło, bardzo ciekawie. Ogólnie to myślałam, że będzie o wiele więcej wpisów, jeżeli chodzi o moją księgę gości. Chyba że mi się coś Movie Star Planet zawiesiło, ale z tego co widzę, spam Alexa to jest pierwsza wiadomość, ale wiem, że miałam jeszcze coś w księdze gości. Nie wiem, widocznie albo mi się Movie Star Planet zawiesiło, <laughs> albo więcej wiadomości nie ma, bo ciągle mi się przewijają te same wiadomości. A więc to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli Wam się odcinek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło. A teraz się z Wami żegnam, do następnego odcinka, pa pa!